Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus wyszedł znów nad jezioro. Cały lud przychodził do Niego, a On go nauczał. A przechodząc ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego w komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Było bowiem wielu, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: czemu to on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus usłyszał to i rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Kochani, ta Ewangelia znowuż jest o nas, jest o mnie. Mówi o powołaniu, powołaniu do świętości, powołaniu do takiego zapału apostolskiego. Nasz święty założyciel, święty Wincenty Pallotti, zwykł mawiać, że każdy ma być apostołem i że każdy może być wielkim świętym. I ta Ewangelia właśnie o tym nam przypomina. Bo zobaczmy, Chrystus mówi do wszystkich. Nie przyszedłem powoływać sprawiedliwych, nie przyszedłem powoływać tych, którzy są idealni, wzorowi, ale przyszedłem powoływać grzeszników. Może się w nas włączyć taki mechanizm, no ale przecież ja jestem pobożny, przecież ja Panu Bogu oddaję chwałę, przecież ja odmawiam tyle modlitw, chodzę do kościoła, jestem człowiekiem głęboko wierzącym. Trzeba nam wszystkim uznać jednak tę prawdę, że jesteśmy grzesznikami i bardzo potrzebujemy spotkania z Panem Jezusem. O nie daj Boże, żeby było w nas takie przekonanie, że już jesteśmy doskonali, że już jesteśmy wzorowi, że my już więcej nic nie potrzebujemy, żadnego rozwoju, bo jesteśmy idealni w naszych modlitwach.
A to znaczy, że wykluczamy przyjście do nas Pana, bo On przychodzi nieustannie nas doskonalić. On przychodzi nieustannie nas powoływać do jeszcze większej świętości, do jeszcze większej gorliwości, do jeszcze większego zapału. Jezusowi ciągle jest mało. Ciągle jest mało. W tym sensie, że ciągle pragnie, byśmy jeszcze bardziej Go kochali, jeszcze bardziej się do Niego zwracali, jeszcze bardziej uznawali, że Go potrzebujemy w naszym życiu. Przychodzi do nas i mówi: przychodzę właśnie do Ciebie. Chcę wejrzeć w Twoje serce. Chcę, byś doświadczył mojej miłości. Oddaj mi swoją nędzę. Oddaj mi swoją niedoskonałość. Znamy to przecież. Do Faustyny Jezus w dzienniczku powie: oddaj mi swoją nędzę, swoją małość, to wszystko, co Cię przerasta, co Cię przekracza. Nie bądź z tym sama. Nie bądź z tym sam. Im więcej Bogu oddajesz swojej grzeszności, swojej niedoskonałości, swojej ułomności, tym bardziej się uświęcasz. Życzmy sobie, abyśmy uwierzyli na nowo w te Jezusowe słowa. Nie przyszedłem powoływać sprawiedliwych, lecz grzeszników. Nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Jak się masz? Szczęść Boże.